Nierówności pojawiają się na każdej maturze i ja wcale nie żartuję. Najpierw pomnożymy sobie razy 24, dlatego że 24 dzieli się na 8, 6 i 12. No to słuchajcie, to byłoby jak 3 ósme razy 24, x szóstych razy 24 i 5x, słuchajcie, dwunastych razy 24. Ładnie się skraca, 3 razy 3 to 9. Tutaj też się skraca, 4 razy x to 4x. Tutaj też się skraca, 5x razy 2 to 10x. Teraz wszystko, co z x na lewo, wszystko, co jest samą liczbą na prawo. 4 minus 10 to minus 6x, 10x nam znikło, a tu będzie minus 9. Dzielimy teraz przez minus 6. Pamiętajcie, że przy dzieleniu i mnożeniu przez liczbę ujemną znak nierówności się obraca. Tu zostanie minus 9 na minus 6, czyli 3 drugie, x większe od 1,5. Czyli co? W prawo od 1,5. No to jaka liczba jest najmniejszą liczbą całkowitą należącą do zbioru rozwiązań? I już widzimy, że dwójka, odpowiedź B.